Czy zgodzisz się, że Ewangelia, którą głosi Kościół katolicki, nazwałbyś inną Ewangelią niż ta, która jest w Biblii?
Nie, nie potrafiłbym tak powiedzieć, absolutnie nie. W najmniejszym stopniu. W najmniejszym stopniu, aczkolwiek, proszę.
Jak bardzo przeciwna, jak bardzo inna, jak bardzo inaczej przedstawiająca Chrystusa musiała i Jego dzieło, i Jego skutki, i rolę i w ogóle wszystko, jak bardzo inna musiałaby być ta Ewangelia, żebyś ty ją uznał za na tyle inną, żeby przed nią przestrzegać.
Pytanie dotyczyło na początku Kościoła katolickiego. Znaczy, ja bym głęboko polemizował z tym, co jest warunkiem koniecznym do zbawienia i to przeakcentowanie uczynków w dziele zbawienia to jest coś, co mi absolutnie przeszkadzałoby i co mi przeszkadza, dlatego że większość ludzi, myślę, że nawet w naszym kraju dzisiaj w dalszym ciągu uważa, że zbawienie jest z powodu zasług człowieka, jest z powodu jego uczynków. I na to powiedziałbym głęboko nie. Jeśli z takim nauczaniem bym się spotkał i spotkałbym się w Kościele katolickim, miałbym możliwość się na ten temat wypowiedzieć, powiedziałbym nie. To nie jest dla mnie prawdziwa Ewangelia. To nie daje ludziom tego, czego oni potrzebują i to nie prowadzi ich do żywej wiary w Pana Boga, dlatego że to jest Ewangelia wtedy, że tak powiem, no, niepełna. I ona nie daje zbawienia, dlatego że zbawienie jest, jak mówi apostoł Paweł w liście do Efezjan, zbawienie jest z łaski. Jest to dar Boży, który możemy przyjąć albo odrzucić, bo Pan Bóg tego nie determinuje, ani nas do niczego tu w tym momencie nie zmusza, nas zaprasza. I ja wtedy, jeśli ją przyjmuję, to przyjmuję zbawienie. I to jest rzecz w tym momencie ważna i kluczowa, z której bym nie potrafił, odpuścić, tak? Bo tu się decyduje los człowieka, jeśli chodzi o jego życie wieczne.